Nie mów, że wszyscy są w stanie oszczędzić w Pstryku. Nie ma czegoś takiego.
My mówimy, sprawdź, ile oszczędzisz w Pstryku, to znaczy nie obiecujemy ci, że oszczędzisz konkretnie tyle albo więcej, albo mniej procent. Mówimy, przejdź na Pstryka, nie masz żadnego ryzyka i dokładnie zobaczysz, ile oszczędzisz. Wtedy nie musisz opierać się na y, jakichś sprzedażowych y, trikach, tylko sprawdź dokładnie, ile jesteś w stanie oszczędzić.
Ale co to znaczy nie masz ryzyka? No zawsze jest jakieś ryzyko.
No, dajemy tarczę Pstryk, która gwarantuje ci, że nie zapłacisz więcej niż te pięćdziesiąt groszy z mrożenia, co znaczy, że jeżeli by ci wyszło wyżej, to my jakby obetniemy ci do tego, do tych pięćdziesięciu groszy, tak? Czyli nie zapłacisz drożej niż w, z najtańszej taryfy mrożonej przez państwo.
A do kiedy jest ta tarcza?
Tarczę teraz przedłużamy do lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego, to znaczy, że pozwala to przetestować taryfę dynamicznie, korzystając z tego sezonu letniego, wejścia bezpiecznie w zimę, czyli przetestowania też swojego profilu w zimę i kontynuowania w sezonie letnim dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli de facto wydłużając tarczę do lutego zdejmujemy ryzyko w testowaniu na dwa sezony letnie, gdzie świetnie poznasz swój profil, zrozumiesz, jak możesz tej energii używać, jak możesz oszczędzać i wtedy nie będziesz musiał się opierać na żadnych rekomendacjach, będziesz w stanie sam zobaczyć, ile i jak oszczędzisz.
Leszek, to ty jesteś lepszy od naszego prezesa Donalda, bo Donald zamroził nam tylko do końca roku. Ty jesteś lepszy od Donalda.
My wychodzimy z założenia, że to nie politycy powinni mrozić ceny energii, tylko człowiek powinien zrozumieć, ile za energię się to płaci, bo ta cena nie wynika z ustaleń polityków, a wynika z tego, ile kosztuje i ile, jak się, jak się ją rozlicza. Dlatego pokazujemy, żebyś sam z-, zobaczył, jak, jak, jak zużywasz prąd i ile za niego powinieneś płacić, a nie żeby politycy ci mówili, ile powinieneś za niego płacić.